Zaczęło się od tego, że zostałem powołany przez WF-istę na zawody sportowe i od tego momentu, jak tam zdobyłem złoty medal, spodobało mi się to. No to jest taka moja pasja.
Są jego marzenia. Nie my mu kazaliśmy być sportowcem, sam wybrał. Spełniał się w tym. A my jesteśmy teraz bezradni.
Teraz się to zmieniło z tą chorobą, to od 3 miesięcy siedzę w domu i nic więcej nie robię i 3 lata ma być operacja.
Ksawery, to wszystko są twoje medale.
Tak jest.
A liczyłeś, ile ich jest?
Nie wiem, bardzo dużo.
Kilkadziesiąt?
No myślę, że tak, bo jeszcze mam po szafach pochowane.
A powiedz mi, które najbardziej cenisz z tych medali?
No wszystkie, bo każdy medal jest dla mnie dużym osiągnięciem. Mam 2 za zdobycie mistrza województwa.
I wszystko w biegach?
W biegach głównie na 300 metrów.
Syn w styczniu zaczął skarżyć się na ból nogi, ponieważ to były bóle głównie po treningach, pojawiały się one i one znikały wieczorami tak naprawdę. Wysłaliśmy go jeszcze w styczniu na obóz sportowy do Zakopanego.
Panie doktorze, co się stało Ksaweremu?
Ksawery ma chorobę, która nazywa się chorobą Osgood-Schlattera. Polega to na tym, że odrywa się fragment przyczepu więzadła rzepki, które jest najsilniejszym więzadłem w okolicy kolana, od kości. I ten fragment oderwany zaczyna wapnieć i pojawia się jak takie zwapnienie, często opisywane jako martwica guzowatości kości piszczelowej. To jest dosyć bolesna choroba, uniemożliwiająca normalne funkcjonowanie, czasami do tego stopnia, że nie można normalnie chodzić, nie tylko po schodach, ale nawet po płaskim.
A jak usłyszał termin operacji?
Płakał. Usiadł pod szpitalem na ławce i bardzo długo płakał. Ja mu tłumaczyłam, że my tak zrobimy wszystko, żeby mu pomóc, tak? Ale bardzo dużo płakał i mówi, że dla niego to jest nielogiczne 3 lata żyć w takim stanie. Bardzo jest załamany. Tak naprawdę po samej diagnozie nie mogliśmy go zostawić samego w domu. Bardzo dużo płakał, miał różne myśli. Co prawda nigdy nam nie powiedział o tych najgorszych, tak naprawdę prosto w oczy, ale było widać po nim, że jest bardzo załamany. Mało jadł, dużo schudł.
Widzieliście Państwo to, co oni zrobili. Łapie się teraz Karol Zaleski za głowę. Rekord świata, proszę Państwa.
Umiem to.
Jest nowy rekord 3:01.77.
Pamiętasz te momenty, kiedy stawałeś na tym najwyższym podium?
No, wiele razy. Bardzo bym chciał jeszcze wrócić do tego sportu.